Dzień dobry, grupa Auto Centrum Lis, Salon Renault. Dzisiaj chciałbym Wam przedstawić samochód używany na sprzedaż, który e, mamy w ofercie. Samochód jest używany, natomiast nie jest to stare auto, bo wyprodukowane w dwa tysiące dziewiętnastym roku, również zarejestrowane w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Renault Master z zabudową kontenerową, dwa przecinek trzy litra pojemności silnika, sto siedemdziesiąt koni mechanicznych, sześciobiegowa manualna skrzynia biegów. E, przejdźmy do środka, pokażę więcej na temat wyposażenia i samej zabudowy pojazdu, bo to jest klucz tak naprawdę i najważniejszy element w tym aucie. Jesteśmy w kabinie tego auta, kabina trzyosobowa. Jeżeli chodzi o wnętrze Renault Mastera, tutaj naprawdę jest bardzo dużo miejsca, jest bardzo wygodna ta kabina dla kierowcy, jak i dla pasażerów. Coś, czym charakteryzuje się ten samochód konkretnie prezentowany, czyli fotel pneumatyczny, mechaniczny, niektórzy go nazywają. On rzeczywiście jest bardzo wygodny, jeżeli chodzi o taką jazdę w trasie czy na nierównościach w przypadku aut dostawczych. Z wyposażenia tempomat sterowany z kierownicy, zestaw głośno mówiący, radio sterowane również z kierownicy z zestawem właśnie Bluetooth, klimatyzacja manualna, sześciobiegowa skrzynia i schowki. Schowki, których ten samochód posiada naprawdę sporo. Mamy jeden, mamy dodatkowy uchwyt na dokumenty, mamy kolejny schowek i co ciekawe, nie wiem, czy producent nie przesadził, ale aż sześć punktów, gdzie możemy postawić kawę. Jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty oraz szósty, plus kolejna podstawka, element ułatwiający nam codzienną pracę do wypełniania dokumentów, czy też właśnie na laptopa. I z elementów takich, które pomagają nam w codziennej jeździe samochodem, lusterko Wide View, pokazujące nam martwe pole po prawej stronie pojazdu. Bardzo ważnym elementem wyposażenia w tego typu samochodach, samochodach dostawczych e, są poduszki powietrzne umieszczone przy piórach zawieszenia w tym aucie, e, sterowane tutaj przy fotelu kierowcy. One, te poduszki mają na celu odciążyć zawieszenie, znajdują się tu w dwa manometry z włącznikiem kompresora, e, bardzo wygodnie umieszczone właśnie tutaj przy fotelu kierowcy. Jesteśmy przy najważniejszym elemencie wyposażenia tego samochodu, mianowicie przy jego zabudowie. Zabudowa kontenerowa ze wzmocnionego laminatu, ściany o grubości trzydziestu milimetrów. Przestrzeń załadunkowa dziewiętnaście metrów sześciennych, trzy metry dziewięćdziesiąt centymetrów na długość, dwa metry dwadzieścia pięć centymetrów na szerokość i dwa metry dwadzieścia centymetrów na wysokość. W przypadku tego modelu otworzymy tą zabudowę, zajrzymy do środka Co moż-, na co możemy zwrócić uwagę? Rzeczywiście te boki wzmocnione, trzydziestomilimetrowe, bardzo solidne. Drzwi otwierane pod kątem dwustu siedemdziesięciu stopni, czyli możemy je do samego kąta otworzy-, do samego końca otworzyć przy załadunku. E, tutaj mamy stopień ułatwiający wchodzenie, uchwyt. Wchodzimy na zabudowę. Po obydwu stronach zabudowy znajdują się listwy do mocowania ładunku. Podłoga ma piętnaście milimetrów, jest antypoślizgowa i co ważne, a rzadko zdarza się w tego typu zabudowach, trzydziestomilimetrowy dach. Tak? Grubość dachu ma trzydzieści milimetrów, zazwyczaj jest to jakiś materiał, który przepuszcza nam promienie słoneczne. Tutaj nie mamy takiej obawy, nie ma takiej, takiej możliwości, żeby coś takiego się zdarzyło. E, serdecznie zapraszam Was do kontaktu. Odpowiem na więcej pytań dotyczących, e, tej zabudowy, czy też innych zabudów. Dzwońcie. Na sam koniec chciałem zwrócić uwagę na spoiler z owiewkami, który mamy zamontowany, e, przy tym samochodzie, co i, e, bardzo Was na pewno interesuje w przypadku tego auta. Mamy informację na szybie. Cena tego auta to dziewięćdziesiąt trzy i pół tysiąca złotych netto. Tak jak wspominałem, auto z dwa tysiące dziewiętnastego roku, w stu procentach bezwypadkowe, będące własnością naszego salonu. Zapraszam do kontaktu mailowego, telefonicznego. Pomożemy też, jeżeli chodzi o znalezienie jakiegoś ciekawego finansowania. Kalisz, ulica Łódzka siedemdziesiąt jeden. Ja nazywam się Krzysztof Bugajny. Czekam na Wasze telefony.